Pewna nauczycielka weszła do klasy, ale problem w tym, że od razu po wejściu zapytała małego Tymka. Tymku, jeśli dam ci trzy koty, potem kolejne trzy koty i jeszcze trzy koty, to ile będziesz miał kotów? Na to mały Tymek odpowiada: będę miał dziesięć kotów, proszę pani. Nauczycielka zdezorientowana mówi: jesteś pewien, Tymku? Posłuchaj jeszcze raz uważnie. Jeśli dam ci trzy koty, potem kolejne trzy koty i jeszcze trzy koty, to ile będziesz miał? Tymek znów odpowiada: dziesięć kotów, proszę pani. Wkurzona nauczycielka mówi: dobrze, spróbujmy inaczej. Jeśli dam ci trzy jabłka, potem kolejne trzy jabłka i jeszcze trzy jabłka, to ile będziesz miał? Tymek się uśmiecha i mówi: dziewięć jabłek, proszę pani. Zgadza się, Tymku, mówi ucieszona nauczycielka. A więc teraz, jeśli dam ci trzy koty, potem trzy koty i jeszcze trzy koty, to ile będziesz miał kotów? Tymek znowu odpowiada: dziesięć kotów, proszę pani. Nauczycielka nie wie już, co zrobić, ale postanawia spróbować po raz ostatni. Tymku, jeśli dam ci dziewięć jabłek i dziewięć kotów, to ile będziesz miał jabłek i kotów? Tymek odpowiada: będę miał dziewięć jabłek i dziesięć kotów, proszę pani. Nauczycielka kompletnie traci cierpliwość i krzyczy: Tymku, ty idioto, jakim cudem masz dziesięć kotów, skoro dałam ci tylko dziewięć? Czemu ciągle mówisz dziesięć, ty głupi dzieciaku? I zanim zdążyła dokończyć, Tymek wstał, spojrzał na nauczycielkę od góry do dołu, wziął głęboki oddech i odpowiedział najgłośniej, jak potrafił. Bo ja już mam jednego kota.